Dzień dobry. Dziś przyszedł do mnie temat wdzięczności. Przyszła mi taka refleksja odnośnie tego, że jak jesteśmy zabiegani, jak jesteśmy w takim ciągłym szaleństwie, praca, dom, praca, dom, zakupy dzieci, rachunki, nowe wyzwania, zobowiązania i tak dalej, to niewielu z nas ma czas tak naprawdę zatrzymać się i odpowiedzieć na pytanie, za co jestem wdzięczny, za kogo jestem wdzięczny, czy jestem wdzięczny sam sobie za to, kim jestem, kim się staję, za to, że wstaję codziennie rano i stawiam czoło temu, co się pojawia. Zauważyłam, że w codzienności mamy całe mnóstwo różnych sytuacji, które są tak trudne, jak i tak odpowiednio dobre, które nas kształtują, a których czasami nie potrafimy docenić, których czasami nie potrafimy zauważyć albo nie chcemy po prostu, bo stwierdzamy, że to są rzeczy trudne, że to są rzeczy nieistotne, a wbrew pozorom, jak sobie zrobicie taką refleksję na temat swoich wcześniejszych doświadczeń, to zauważacie, że, uwaga, mimo że było trudno, to dałam radę. Mimo że było dosyć ciężko, to potrafiłem sobie z tym poradzić. Mimo że sytuacja była wymagająca, to wydarzyła się w takim momencie mojego życia, który z perspektywy czasu pokazał, że ja byłem na nią gotowy, gotowa. I z taką refleksją chcę Was dzisiaj zostawić, bo jak każdy mam takie momenty i takie chwile w swoim życiu, kiedy naprawdę czuję, że jestem przegnieciona jakimiś rzeczami i że to jest ponad moje siły. A później przychodzą kolejne doświadczenia, kolejne sytuacje, słowa, ludzie, wydarzenia i okazuje się, że magicznie kolejny raz wyciągnęłam z tego lekcję, nauczyłam się czegoś nowego, doświadczyłam czegoś nowego i jestem w odpowiednim miejscu, z odpowiednimi ludźmi, by tą sytuację, by te wydarzenia przejść w sposób dobry, płynny i jakościowy z perspektywy czasu.
Bądźcie wdzięczni, bo o tym dziś chciałam powiedzieć, za to, kim jesteście, za to, czego doświadczyliście i czego doświadczacie każdego dnia tak naprawdę. Bo te sytuacje i ta wdzięczność wasza podnosi waszą wibrację, podwyższa wasze czucie, wasze emocje, poprawia wam nastrój, pokazuje, jak silni jesteście, jak fajnymi ludźmi się staliście na przełomie ostatnich miesięcy, lat. I pokazuje, że cokolwiek się dzieje, nie dzieje się bez przyczyny i nie dzieje się w momencie, w którym byście przez to nie przeszli, z którym byście sobie w tym danym momencie nie poradzili. Także tak zwane no matter what, bez względu na to, co teraz się u was dzieje w życiu, jak ciężko wam jest, jak wam trudno i smutno, i jak mocno przygnębieni jesteście, to po prostu wejdźcie sobie w te przeszłe sytuacje i zobaczcie, że daliście radę. I teraz też dacie radę. Tak. Ściskam was i życzę wam dobrego dnia. Kawa się przyda, jak tylko wrócę ze spaceru, bo pogoda jest... Ale pogoda jak pogoda. Natura też potrzebuje i wiaterku, i deszczu. Pięknego dnia dla was. Pa, pa, pa.